Czym się różni przeciętnie zarabiający Polak od balkonu?
No czym?
Że balkon potrafi utrzymać rodzinę. Jaki jest ulubiony sen glazurnika?
No jaki?
Płytki. Co mówi mechanik w sypialni?
No co?
Ale wyciek. Dlaczego policjantka jęczy podczas śledztwa?
No, dlaczego?
Bo trwa dochodzenie. Co mówi informatyk po ślubie?
No co?
Pobieranie zakończono. Jak chodzi elektryk?
No jak?
Napięcie. Co robią lekarze w kuchni?
No co?
Leczą. Jaki jest ulubiony ser ratownika?
No jaki?
Topiony. Dlaczego gleboznawca nie płaci mandatów?
No dlaczego?
Bo zna wszystkie gliny. Co mówi piłkarz u fryzjera?
No co?
Gol! Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a gdybyś chciał mnie jeszcze bardziej wesprzeć, to sprawdź link w opisie. Do następnego.